Komu nie polecam stymulatorów tkankowych? Oprócz przeciwwskazań. Osobom młodym, przed 30 rokiem życia, bowiem stymulatory tkankowe nie są wtedy jeszcze potrzebne, przez co postrzegane są jako niedziałające. Jeśli masz bardzo płytko unaczynioną skórę, taką reaktywną, wrażliwą, skłonną do wylewów, siniaczków, zaczerwienień, kiedy jesteś po ciężkich przeżyciach, po ciężkiej chorobie, wtedy, kiedy twój organizm jest osłabiony, jesteś zmęczona, zestresowana, wtedy najpierw działamy innymi metodami, żeby podnieść zdolność regeneracyjną organizmu, a dopiero wtedy stosujemy stymulatory, żeby były jak najefektywniejsze i najskuteczniejsze. Trzymaj rękę na pulsie, bowiem moja specjalna, wyjątkowa, limitowana oferta na stymulatory pojawi się już 8 kwietnia.